Siemano! Przeprowadzam się. A tak właściwie to już praktycznie się przeprowadziłam. Przeprowadziłam się dlatego, że był już wrzesień, a od października zaczynam studia, więc wiecie, umowa się kończy, trzeba coś z tym zacząć robić. Wszystko wyniosłam z tego małego pokoju w jakieś jedną noc. Aktualnie to ja naprawdę nie wiem, gdzie mam ręce położyć. Więc moja mina nie była najlepsza po całej tej przeprowadzce. Zapamiętajcie ten gest.
Przeprowadzce.
To ile ja zrobiłam takich rund z pokoju do samochodu, z pokoju do pokoju. Nie chcę skłamać, ale z 50? Mogło tego tyle być, serio.
Ty mnie nagrywałaś. Bardzo głupie.
I tak nic nie przebije dramatu sprzątania. Normalny człowiek zostawiłby pokój czysty po sobie, prawda? Odkurzanie.
Update. Ekipa upierdol wjeżdża do pokoju nieśmiałka.
Mycie wszystkiego. Damn, ile mi to zajęło. Ale jak już posprzątałam, wystarczyło zrobić dosłownie jedną rzecz. Siema. Chwila, chwila, chwila. Nie oszukałam was. To była przeprowadzka, przeprowadzka. Tylko że z pokoju do pokoju. Słuchajcie, nawet nie wiecie, jak ja się cieszę. Cieszę się najbardziej na świecie. Opowiem wam teraz trochę o moim mieszkaniu od narodzin.
Przez ten cały poprzedni rok mieszkałam w pokoju wielkości tramwaju. Jakby to jest <laughs> kuźwa wszystko, nie? Idąc jeszcze dalej wstecz, przez 18 lat swojego życia mieszkałam w jeszcze mniejszym pokoju od tego, co przez zeszły rok. Mamo, a wyślij mi mój pokój w Bydgoszczy.
Biurko. Zaraz łóżko. Zaraz szafa. No i wyjście.
Kim ja tutaj mieszkam? Mieszkam sama, to nie jest kawalerka. Po prostu mnie nie stać. A może nie, że nie stać, tylko zwyczajnie lepiej jest przez okres studii? Przez okres nauki wyższej mieszkać ze znajomymi albo ze współlokatorami, bo więcej się dzieje, więcej możemy doświadczać itp. itd. Ja pierwszy raz, mówiąc swoim rodzicom, że będę mieszkała z trzema chłopakami w jednym mieszkaniu i sama ja. No i no będę mieszkała po prostu z trzema chłopakami w tym mieszkaniu i ja.
I żadnej dziewczyny z trzema chłopakami? Ty chyba zwariowałaś. Wiesz, ile to jest roboty, będą ci zostawiali kubki i wszystko po kolei, a ty będziesz musiała za nimi latać i sprzątać.
No oni byli przerażeni. Jak moja babcia to usłyszała. Kaplica. Wiecie, co sobie myślą starsi ludzie. O, co tam się będzie działo. Tu naprawdę się nie dzieje dużo.
Demo, że posądzą, dyskusję prowokator. Zobacz, ja się nie widzę.
Od razu dzień staje się lepszy, Tymon!
Mów mi, zachowuj to dla siebie.
Od 0 do 10. Od 0 do 10.
Ale słuchaj, to byliśmy Tymona.
Gorąca sztuka. Co to k***a jest?
Tu naprawdę się nie dzieje dużo.
Fuck.
Oj, przepraszam, przeszkadzam. Mamo, jeżeli oglądasz ten filmik, przepraszam. Tak naprawdę jedyną osobą, która tutaj się kłóci, jestem ja. No tak, to jestem ja, dlatego że oni są takimi syfiarzami. Czyli taka sytuacja, tak? Myślę, że wszystkie dziewczyny, które oglądają, mają takie pff, o matko, jak ja ci współczuję. Nie dziwi mnie to, ja też sobie współczuję. Ja jestem dziewczynką.
To miał być żart, że taka parodia tych wszystkich filmików o przeprowadzkach. By the way, zobaczcie, jak teraz jest tu ładnie. Ja mam tu biało, pełno roślin, a i tak nie wygląda to tak aesthetic jak u wszystkich innych dziewczyn. Ja w ogóle sorry, że was witam w takich dziwnych okazałościach, ale nie nagrałam zakończenia, także właśnie teraz to robię. Powinnam chyba powiedzieć coś w stylu: cześć, cześć, to koniec mojego odcinka, subskrybujcie i komentujcie mój kanał. Walić, siema. Nie patrzajcie, bo się spociłam już.